Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w Stu Dzieciakach Challenge. Dawno mnie tutaj nie było, naprawdę dawno, bo niestety miałam duże problemy z Simsami, ale wróciliśmy do naszej rodzinki, także chodźmy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Dawno mnie nie było, ale pościągałam sobie w końcu zabawki dla e, dzieci i ściągnęłam właśnie tę oto kuchenkę. Ściągnęłam konika na biegunach i ogólnie jeszcze więcej pościągałam, także e, to, co pojawi się w dzisiejszym odcinku, postaram się wam podlinkować e, te rzeczy e, w opisie albo w komentarzu filmu. Także zapraszam chętnie do pobierania. Przy okazji sobie na pewno to przetestujemy, jak to się sprawuje, jak to działa. Natomiast tak, ja bym chciała się szybciutko tutaj dziewczynami zaopiekować, bo jak dobrze wiecie, czy nie, czy pamiętacie, mam nadzieję, że pamiętacie, to Sophie się będzie się wyprowadzała. Na chwileczkę chcieliśmy ją zostawić, ale no cóż, czas na wyprowadzkę, ponieważ ona już jest osobą dorosłą, także czas najwyższy się mm, jej, nieładnie mówiąc, pozbyć. No, po prostu musi odejść i tyle. E, tak, Aria, ty jesz, okej, ty musisz iść spać. O, Flarka dzwoniła, dobra. Ty pójdziesz spać. Odpocznij sobie, bo ty jesteś w ciąży. Mam nadzieję, że urodzisz piękne dzieło się. Nie no, ważne, żeby było zdrowe. I tak, a ciebie, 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 może... A nie, bo to jest dla toddlerków, także i tak się nie pobawisz. Ty możesz się bawić tym. Baw się, a w sumie możesz. No to pan, to przy okazji sobie zobaczmy. Myślałam, że to jest takie typowe dla toddlerków. Play Kitchen. O, proszę bardzo. I się co? I co tu się dzieje? I przebrałaś się w takiego ala kucharza i kochani, patrzcie, jak to słodko, uroczo wygląda. Wybrałam również y, moda na jedzonko dla y, małych dzieci. Mam nadzieję, że też będzie fajne. Jakieś fajne potrawki. I patrzcie, jak to ekstra wygląda. Bardzo mi się podoba, także subcio. Bardzo się cieszę z tej modyfikacji, ponieważ moim zdaniem jest bardzo mało tych zabaw dla dzieci. Im więcej, tym lepiej. Wstawaj, no nie masz czasu na sen. Nie ma czasu na sen, musisz iść się tutaj pogarniać. Dobra, kochani moje, a możesz się tym pobawić? Nie możesz tutaj wejść, dobra. Trudno, będą się tutaj dzieci bawić. Ponieważ mam dwadzieścia sześć tysięcy, jeszcze troszeczkę chciałabym pozbierać, aby... Już się poród zaczął, ale jazda. Dobra, ale chciałabym zobaczyć, jak to działa. Jej, fajnie, mega, ekstra, ekstra to wygląda. Bardzo się z tego powodu cieszę, że to pobrałam. Ym, wiele osób mi mówiło właśnie o tym modzie. Kochani, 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 czyli ty poród masz. Tak więc, a więc nie mamy kołyski.
Mam niewidzialną kołyskę, czy o co kaman? Wyskoczy mi kołyska, już nie pamiętam, jak to było. Mi się wydawało, że trzeba, trzeba mieć jakby, wiecie, kołyskę, w sensie ją tutaj na miejscu. Tylko kochani, to dajcie mi chwilę, bo oczywiście się nie przygotowałam i muszę lecieć po notatnik, gdzie są wasze imiona, które byście wybierali dla dzieciaczków, także dajcie mi sekundkę, mam nadzieję, że tego za bardzo nie odczujecie.
Dobra, kochani, sięgnęłam po mój notatnik i myślę, że kolejnym imieniem dla naszego dzieciaczka będzie Adrian. Także lecimy. Adrian Morello.
A, ja się pytam, gdzie jest... O nie, dziecko mi lewituje. To już jest tego moda. Dobra, <laughs> nie lecę po kołyskę. Boże, dziecko mi zalewitowało, no widzicie? Bo tak, bo sięgnęłam też moda na to, żeby móc, wiecie, sobie inne kołyski tutaj zamieszczać z modyfikacji, żeby mogła sobie o tak dzieckiem ruszać, nie? No, <laughs> tylko że właśnie nie testowałam jeszcze go i nie wiedziałam, jak to... Co się z tym je, po prostu to coś się z tym wiąże. No i z tego, co widzimy, to właśnie to tak działa, także szukam sobie, czy ja w ogóle jakąś kołyskę pobraną, bo ja, wiecie, ja mogłam pobierać, pobierać i żeby mi to nie działało, to nie wiedziałam właśnie, czy trzeba tego moda, więc mogłam usunąć takie kołyski. Mm. Natomiast no szukam, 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 patrzę, rozglądam się. Tutaj jest coś takiego i w sumie można byłoby... O, jaka piękna. Jejku. A tak bez kołderki, bez niczego. Ojeju, to ja to, to, o Boże, jakie śliczności. Jakie śliczności, bardzo mi się podoba i chyba będzie biała. Dobra, co ja dziecko mogę sobie ten? Jezu, może lepiej nic nie robię z tym dzieckiem. O. I proszę bardzo, mamy dzidziusia w takiej cudownej kołysce. Mam nadzieję, że wam się podoba. Możemy tutaj podusie jakieś zamieścić, wiecie, tak żeby było przytulnie. I dobra, i nakarm, karm piersią. Ale nie możesz korzystać z tego. O. Nie mogę? Kurczę, no to mi się nie podoba. To jeszcze coś chyba nie tak zrobiłam w takim razie. Dobra, no to nic, no to chyba weźmiemy sobie normalną kołyskę w takim razie, bo nie wiem, jak to działa. Chyba że jeszcze przetestujemy jakąś kołyskę, na przykład tę. Kurczę, nie wiem, czy to jest w ogóle tego warte, że tak, wiecie, będziemy to przekładać, to dziecko biedne. Także dobra, na razie myślę, że tak zostawię. A, a po prostu przemyślę, przemyślę, jak będę chciała. No, także zobaczymy po prostu. Niech przebierze dziecko. Adrian mi się zbagował. No ja cię kręcę. No biedny Adrian. Dobra, ty śpiewasz, skorzystaj. Boże, jaki tu jest syf. Wyrzuć to. Aha, właśnie, bo ja wam nie mówiłam, ja kurz włączyłam. Włączyłam kurz, aby mieć y, więcej chyba utrudnień w życiu tutaj. Także trzeba odkurzacze kupić, <laughs> to na pewno. I tak, zaprosimy tutaj do nas świętego Mikołaja, a w zasadzie to Papcia Mroza. Gdzie jest Papcio Mróz? Bo z Papciem Mrozem mamy plany, wiecie dobrze o tym. Także, bo to nie jest dziecko Papcia Mroza jeszcze. Prawda? Jak dobrze kojarzę, to jeszcze nie. Papcio, o Jezu, a Adrian, Adrian, y, otwórz profil. Dobra, tutaj nie ma jego ojca, szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. I jest Papcio Mróz. Także zaproś do spędzenia wspólnie czasu, to na pewno. Wszystko mi się wyświetla, bo jak dobrze wiecie, miałam problemy z Simsami i je długi okres czasu naprawiałam. I tak jak mówiłam, wspominałam, yy, potrzebuję odkurzacz, kochani. Odkurzacz. Tutaj mam wszystkie <laughs> rzeczy, tutaj jeszcze takie o. Dobra, ale nieważne, to, to niech sobie tam będzie. Um, naprawdę miałam taką przerwę w Simsach, jedynie ten warzywniak ostatnio. Serdecznie polecam i zachęcam do obejrzenia warzywniaka. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jest to dosyć śmieszna seria, a przynajmniej taka ma być, ma być śmieszna i mam nadzieję, że właśnie taka jest.
i że Wam się spodoba, także serdecznie zapraszam, zachęcam do oglądania, zostawienia łapeczki w górę, bo naprawdę to dużo, dużo, dużo daje. A jeśli nie subskrybujesz kanału, to koniecznie to zrób. Będzie mi niezmiernie, niezmiernie miło. Dobra, ty idziesz tak się wysiusiać, to znaczy to, żeby, wiecie, faktycznie poszła. I odkurzaj, opróżnij worek, odkurzaj dookoła, dobra, niech chociaż troszeczkę poodkurza. A y, zaprosiłaś już swojego nowego chłopaka? Nowego lubego? Nie, nie zaprosiłaś, bo wiesz co, wstydziłabyś się, dziewczyno. Zaraz tu będzie babcią Mróz, także weź ty się przebierz, no nie będziesz tak chodzić. Y, zmień strój na ten codzienny, przepięknie w nim wyglądasz, także subcio, no pięknie, fajnie dzieci się wzięły do roboty, a przynajmniej ty. I szkoda Sofii, moja Sofii, bo ty się wyprowadzisz za niedługo. Także no niestety, rozmawiaj, rozmawiajcie sobie, pogadajcie. Ty jesteś padnięta, więc my tutaj za długo nie będziemy go uwodzić i na pewno nie przez ścianę. <gasps> O no! Te włosy usunęłam też, bo były zba... O Jezu, biedna, ja cię naprawię, obiecuję, naprawię cię. Dobra, przyjmijmy, że ma nowy look i zgoliła sobie głowę i lubi tak po prostu. Dobra, ale my tutaj, córka, będziesz patrzeć na te rzeczy. Czy da się coś zrobić, aby mi tego odkurzacza nie wsadzali do wyposażenia? Jest jakiś mod na to? Błagam, powiedzcie, że jest cokolwiek na to. Bo nie chciałabym, aby właśnie moi simowie, mm, no wiecie, no chowali mi te odkurzacze. Ba- bardzo mnie to irytuje, bo bym musiała każdemu simowi kupić odkurzacz w domu, a przy stu dzieciakach to jest taka lipa trochę, nie? No, jedynie Aria by musiała odkurzacza odkurzać, a to też nie o to chodzi, żeby tylko Aria to robiła. No, dzieciaki też niech się postarają troszeczkę. Dobra, ty moja droga, chodź tutaj. Jak u ciebie wygląda nauka? O, słabiutko, słabiutko. Moje drogie dziecko, będzie trzeba się postarać. U ciebie sytuacja, ty jesteś czwórkowa, piątkowy uczeń. No to jak ty jesteś homework. Po angielsku mi tu wywaliło. Dobra. Jakieś rzeczy posiągałam, nawet nie wiem jakie. Dobra, chodźmy tutaj, zrobimy sobie test ciążowy. Mm, zrób test ciążowy, chodź, wstawaj. <gasps> Tak szybko? Ja, Mikołaj naprawdę ma jakieś moce, to znaczy Papciu Mróz ma jakieś tam moce takie, no, silne, bo jak dobrze wiecie, czy nie wiecie, mam nadzieję, że wiecie i kojarzycie, to jednak Aria y, ciężko ogólnie zachodzi w ciążę.
Kikammer.
Nie jest to takie proste.
Yasmin.
Ale ubrałbyś się, chłopie.
Umfra Palashirsha.
Dobra, nieważne. Nieważne, to Aria, ty jesteś ogarnięta, <laughs> także możesz iść spać. I kochani, myślę, że zobaczymy się, usłyszymy się rano. A tak w ogóle jestem ciekawa, czy wy ym, jesteście również ciekawi, ale wiecie co, odliczanie w takich strojach do północy, Nowy Rok, Sylwester, Rany boskie, dobra. Lecimy. Nie umiem się przyzwyczaić do tego nowego menu tutaj. Także kody, kontrola, garderoba. Kupi... Jezu, nie. Zmień strój. O. No. Jak już macie tutaj odliczać do północy, to proszę bardzo. Sylwester, Sylwester, kochani, przed nami. Także jeszcze chwila, moment i będzie Sylwester. Cudownie, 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 cudownie. No. Jej, mamy Sylwester. Tylko oni dzielnie wytrzymali do tej godziny. A ci odrabiają, bied- no biedne dzieci odrabiają lekcje, a jeśli Sylwester, Sylwestra się uczycie, to znaczy, że będziecie mądre przez cały rok. Albo takie pracowite po prostu. No. Tak. Dobra, kochani, to teraz już tak na serio. Usłyszymy się rano. Kochani, kochani, mamy wiosnę, szóstą rano jest, zacnie i cudownie. Aria nawet się wyspała. Można by powiedzieć, że no, prawie, prawie, prawie. I tak, jeszcze raz tylko sprawdzam. Tutaj ty jesteś jak najbardziej ogarniętą osobą. Także myślę, że czas na ciebie, kochanie. <laughs> Nasze kochanie, przykro mi, ale czas się wyprowadzić. Także lecimy do po prostu zarządzania świata i pewnie wprowadzi się gdzieś do swojego rodzeństwa, bądź w okolicy. Także jesteśmy w naszej oazie Zdrój i tutaj za bardzo... Tutaj mam pełną chatę już, tutaj mamy... Tu była jedna sypialnia, więc nie za bardzo. E, tutaj bym mogła w zasadzie. Także chodźmy tutaj do Morello, to nie wiem, czy tutaj Wierzbowa Zatoczka, tak, to tutaj. E, przenieść simów między rodzinami. I Sofii Morello, oczywiście stworzymy nową rodzinę, przeniesiemy cię i musimy ci dać jakieś pieniążki. Także myślę, że na start damy ci pięć tysięcy. I znowu mam coraz mniej hajsu. Oczywiście dom będzie za darmo, ponieważ tutaj dom jest za darmo, ale Aria zawsze coś tam swoim dzieciom sypnie. Także teraz polecimy sobie z kodem na darmowe parcele. Myślę, że tutaj prowadzimy naszą Sofię wyposażone. Chodźmy od razu, zobaczymy, jak dom się prezentuje u Sofii. Mamy nadzieję, że jest względnie. Oczywiście ona już prowadząc swoje życie będzie mogła sobie tam pozmieniać, jak jej się żywnie podoba, ale to już zostawimy jej. Z pewnością nie będziemy się tutaj, no wiecie, z naszymi buciorami ładować. I spójrzcie, mamy tutaj sypialnię, sypialnię dla dziecka, czyli jeśli nasza Sofie będzie miała ochotę założyć rodzinę, to jak najbardziej, ponieważ tutaj będzie miała wszystko, wszystko, wszystko. I ten domek jest bardzo fajny i bardzo on mi się ogólnie podoba. Jest y, taki, no, taki ładny, ładny jest. Dobra, lecimy do zarządzania y, światami, po prostu przejdziemy i wracamy do naszej rodzinki głównej i do naszej Ari. Wróciliśmy i w ogóle spójrzcie, jak ona wygląda. Ona y, zimowy strój to ma jakiś lipny i w ogóle ja dalej nie ściągnęłam tego moda, żeby w pomieszczeniach mi się przebierali i ja co, to najwyraźniej chyba Mhm, to ten zimowy strój, no to lipa trochę, powiem wam. Czyli ja naprawdę sporo musiałam usunąć i ty też nie masz stroju <laughs> zimowego, ja chyba już zwariuję, oszaleję. Ale myślę, że takie rzeczy to już sobie będziemy na jakimś live'ie chyba ogarniać. Przebierz się, błagam cię. <laughs> No. No, będzie trzeba to ogarnąć, także chodź tutaj, umyj sobie, nie, nie zęby, albo dobra, wypoleruj do perfekcji, bo tutaj się taki syf robi. Zrób pranie, włóż do pralki. Jak widzicie, coraz mniej znowu osób tutaj jest, także chodź tutaj, mm, mogłabyś, nie, tak, a podaj śniadanie. Jajka na toście, po-, pouczyłabyś się troszeczkę gotowania. E, mogłabyś sobie coś ogarnąć tak naprawdę kreatywne na przykład. I tak, na ścianę oczywiście idą nasze wszystkie prace. I chodź tu, o, rysuj kształty. Chodź. Fajnie byłoby jej od razu tutaj, wiecie, do góry to ogarnąć lepiej. E, ty masz czwarty poziom kreatywnych, no kiedyś ty to zrobił, chłopie. I fajnie, bo zaraz coraz cieplej się będzie robić, także rewelacja. Czy mm, ty możesz na przykład w ogrodzie coś zrobić? Nie możesz za bardzo. Dziecko ryczy. Dziecko ryczy. Nie podoba mi się ta kołyska. Muszę sobie jakiejś fajnej poszukać w takim razie, jeśli mielibyśmy e, tak tym tutaj operować, sterować. Ale to może już poszukam sobie, jak będziemy dom ogarniać. Na pewno Arię wyślemy do malowania. Dziecko, o co ci chodzi? Pogadać chcesz? No dobra, to rozmawiaj. Pogadajcie, przytul swe dziecię, kołysz. A następnie myślę, że obraz wzbudzający siebie zrobisz. I tutaj mamy, proszę bardzo, dostarcz za pośrednictwem Plopsy. Także super. A ty, ty tobie się tak chce spać? Jejku, no to co ty to? Co ty to? Uzyskaj dodatkowe zaliczenie, bo ty musisz naprawdę tutaj ogarnąć swe lekcje. Twoje lekcje. Musisz uzyskać dodatkowe zaliczenie, ty tak samo. I ty nie musisz, także ty możesz sobie na spokojnie tutaj rysować wszystko. Nie będę ci tego zabraniała. Joj, a teraz jesteś białym dzieckiem. A jak wejdziesz do łóżeczka, to jesteś brązowym dzieckiem. Ojoj. Opalonym, ciemnej karnacji. No, a tutaj jest jasna karnacja. Patrzcie, to, to jest śmiechu warte. I może ja jednak usunę tą kołyskę, ja wstawię normalną, bo mnie to irytuje, naprawdę. I czy jak będzie normalna kołyska, to czy ja będę wiedziała, jakie to jest dziecko? No bo skąd ja mam wiedzieć w takim razie, czyje to jest? Tak najłatwiej rozpoznać. Nie no, czemu w kołyskach się tak to robi? Bez sensu. Dobra, trudno. Trudno, trudno, trudno. Także myślę, że to możemy schować, także będzie na zaś. Będzie na zaś i tutaj jeszcze mamy na dworku do zrobienia. Sprzedaj wszystko. Tutaj nie mamy nic do ewoluowania z tego, co widzę, także fajnie, fajnie. Myślę, że te skrzaty sobie schowamy do wyposażenia, nie będę ich sprzedawać, bo mi ich szkoda, bo wiecie, jak będzie nowy dom, to może sobie je nawet gdzieś postawimy, żeby to tak fajnie wyglądało. A tutaj co mamy? Na szczęście nie mamy rachunków jeszcze, także rewelacja. Co tutaj namalowałaś? Oj, oj, patrzcie, jakie słodkie.
Zestaw na plopsy, ale piękne, naprawdę, jestem w szoku. Jestem zdumiona, jak, jakie te obrazy, jak, jakie obrazy potrafią Simowie tutaj namalować. Naprawdę jestem zdumiona często. Chodź, sikaj po mistrzowsku. Ja tylko czekam, aż Dzidzi będzie kolejny i chciałabym zobaczyć te Dzidzi Mikołaja. Także no, ponoć jest jakaś fajna cecha, tak? Jak z Mikołajem się ma dziecko. Znaczy, no, z papciem Mrozem. Nie ujmujmy. Dobra, ty i tak byś musiała się troszeczkę ogarnąć, jak sobie pośpisz, albo teraz się ogarnij. Dobra, dobra. A nasza Aria i tak ma tonę roboty. Załatw się najpierw. Załatwisz się? Słyszę, że dziecko płacze. Ja cię kręcę, no. Yy, zmień brudną pieluszkę, także chodź tutaj, Aria. Toaletka się zepsuła, rany boskie, no. <laughs> Cały czas coś się dzieje, no niedobrze, niedobrze. Zmień brudną pieluszkę, no idź, że zmień tą brudną pieluszkę. No, świetnie. Jeszcze głodna jest, ojojoj. Nakarm, karm piersią. Dobra, później naprawisz. Dobra. Umyjesz wannę, yy, wypoleruj do perfekcji. I wyładuj i przenieś włóż do suszarki pranie i myślę, że to będzie w miarę ogarnięte już. Ty śpisz? Jejku, no dzieci dro... O Jezu, kolejna rzecz do naprawy, ale to tak jak mówię, to będzie Aria wszystko robić. Mm, a ty w zasadzie możesz y, kopać piłkę, ćwicz żonglowanie. O, proszę bardzo, mamy takie zabawy, to dlaczego z nich nie korzystać? Dobra, ty tutaj ogarniasz. Nie na kalientę, Aria... O, nie przeczytałam, no trudno. Odzyskasz części, to na pewno. Odzyskasz. Tak się zastanawiam, czy tego y, robo odkurzacza jej nie kupić, ale tak z mojego punktu widzenia, przynajmniej wcześniej, jak wszedł ten, nie pamiętam, czy to był pakiet, czy to były kity, tak, to były kity z odkurzaczami, to jednak ten robo odkurzacz mi nie zbierał tego kurzu i nie wiem, czy dalej tak jest, bo jeśli on nie zbiera, to bez sensu, żebym ja go miała. Wydawała na niego pieniądze. No nie, tak mi się wydaje, chyba że jednak jest inaczej. No a jak będziemy sobie dom budować ogólnie, to ja wam powiem, że zrobimy sobie takie um, bez piętra, takie, wiecie, parterówkę sobie zrobimy. Domek. Ale jeszcze trzeba pieniądze ogarnąć. Tobie się spać zachciał. O Jezu, ile tu kurzu jest, nadepnij. I nadepnij. Drugi odkurzacz chyba na górę powinniśmy wstawić, nie? Kurde, no... Nie wiem. Szkoda, po prostu szkoda mi jest tego, że... No właśnie nie wiem, co z tymi odkurzaczami po prostu. Małymi. Co nie? No nie wiem. Dobra, eksperymentuj sobie. Coś tam porób, chłopie. Coś tam sobie porób po prostu. Ty szamiesz. No dobra, to ja rozumiem, że ty jesteś...
Mam z sobą dzieci, czy nie jeszcze? Bo ja już się gubię. Flirtuj. Nie no, bo nie wiem, naprawdę. Jak ty się nazywasz? Ty jesteś czyimś ojcem, czy jeszcze nie? Salim Benali. Nie kojarzę typa. O ja cię. Naprawdę, nie kojarzę typa, nie? Salim Benali, gdzie ty jesteś? Grigori, Salim Benali. I czy jak otworzę jego profil, to czy mi w ogóle wyskakuje tak ogólnie, że mam na przykład z nim dziecko, czy coś? Zaczekajcie, wejdźmy na Grigoriego. No nie, właśnie nie wyskakuje to. No to Lipton, to musimy chyba po prostu wejść na to drzewo genealogiczne tutaj.
Yabosa.
I na każde dziecko sprawdzaj, z kim ona ma. A ty byłeś Luka Williams. Oh my gosh. Oh my god. Ty, o matko, ty jesteś dobra. Nie no, to z tym to jeszcze chyba nie mieliśmy dzieci, z tego co widzę. No to rewelacja. Rewelka, mamy kolejnego na horyzoncie. Dobrze, dobrze. Tak ciekawa jestem, kiedy ty urodzisz, moja droga. Nowe dziecko to nie, a tu jest za dwie, drugi trymestr za osiem godzin. Ojojoj, to najprawdopodobniej w kolejnym odcineczku sobie urodzimy dzieci, Nubusia. I może będzie tak, że nawet od tego zaczniemy kolejny odcinek, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, to ja ciebie może nie będę tak torturować i pójdziesz spać. To mamy wystawione. Dobra, i mamy pełno zabawek, także co, dajmy dzieciom zabawki. Niech się bawią. Od ojców i pewnie i od ciotek, albo od sióstr, od rodzeństwa na bank. A wy nie możecie odkurzyć, nie? Możesz opróżnić worek, no to chociaż tyle, opróżnij worek, kochany. Opróżnij woreczek. Dobra, no wszyscy są tutaj padnięci, zmęczeni. Także kochani, myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i z pewnością w kolejnym odcinku już zobaczymy Dzidzi, naszego papcia Mroza i Ari. Ciekawe, jakie to będzie połączenie, jak on będzie wyglądał jako nubuś. I ogólnie no, powiem wam, idziemy z tym, idziemy. To tyle. Słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!